Operator siedemdziesiąt dwa, czy mogę pomóc?
Dzień dobry, proszę pani, chciałem wezwać policję do Kobyłki na ulicę Bogusza Szyszko numer trzy.
Kobyłka, jaka gmina? Nie ma ulicy Boguszewskiej. Pana Kobyłka? Nie mam ulicy Boguszewskiej w Kobyłce. System wykazuje, że jest to błędny adres.
Bogusza Szyszko.
Proszę. Jaka to jest prawidłowa miejscowość?
Numer trzy.
Nie ma w Kobyłce ulicy Boguszewskiej.
To nie jest ulica Boguszewska, to jest ulica Bogusza Szyszko.
Bogusza, tak? Szybka. Też mi wy, wybija, że jest to błędne. A to nie będzie jeszcze Wołomin? Proszę ustalić prawidłowy adres. W Wołominie też nie ma.
To może w Zielonej Górze będzie.
Proszę pana, to nie ma Zielonej Góry. Nie ma takiej ulicy w, ani w tej, ani w tej miejscowości. Przeszukałam w systemie.
Wie pani co, bo ja nie wiem, czy ja mam się z pani śmiać, czy płakać.
Pana, jakie... Proszę pana, system mi wybija czerwono. Proszę mi powiedzieć y, dokładnie, gdzie pan jest. Może obok jakaś ulica. Spróbuję pana odnaleźć tutaj na mapie.
To pani najpierw znajdzie, a ja później pani powiem.
Co pan chce zgłosić?
Wie pani co, bo ja już ze śmiechu nie wyrabiam. Ja nie wiem, czy pani się pomyliła z miejscem pracy najwidoczniej. Pani się do tej pracy nie nadaje.
Nie, proszę pana, Proszę pana,
Bo już minęło, proszę pani, dwie minuty i siedemnaście sekund. Czy pani się obudziła już?
słucham, co pan chce zgłosić. Proszę pana, bez komentarzy proszę, dobrze? Co pan chce zgłosić?
Proszę pani, co ja chcę zgłosić? Proszę pani, do, dokładnie to, to, co mówiłem pani dwie minuty i trzydzieści osiem sekund wcześniej. Znęcanie się nad psem.
Dobrze, widzę pana zgłoszenie, dzwoni pan po raz kolejny. Proszę czekać na policję.